No dobra, coś tu, jakaś karawana przyszła. <laughs> Ale my nie mamy nawet jeszcze depotu. No może na szybko zbudujemy, ale i tak nie mam niczego do zaoferowania im. Może tak copper bars, ewentualnie za to bym coś kupił, ale wątpię. Aktualnie jestem w trakcie budowania takiego małego cheaterstwa. Jeżeli myśleliście w ogóle, że Danger Roomy to jest w ogóle jakaś oszukana rzecz, nie? To jeszcze nie widzieliście Shaft of Enlightenment. Dobra, mechanizmy są. Teraz niech tylko ktoś przyniesie ten floor hatch. Jasnej cholery. Ech. Co za ludzie. Nadal tu siedzi tu coś? No pewnie, że siedzi i nikt tego nie zamierza przenieść. Dobra, to wiem, co może zrobimy. Po prostu to się włączy tutaj. Hatch covers. O. Jak to nadal? O man. Może to inaczej się nazywa? Też nie. Ech. Nie mam pojęcia, niestety. Ech, w każdym razie Shaft of Enlightenment to jest taki mały exploit, który sprawia, że wasze krasnale w wojsku dostaną
You dwarves may have spotted me, but you will not catch me.
jakiś złodziej, co jest w dolnych. O Boże, próbuję się wydostać. A, dziabnie mi kogoś? Albo i nie. Na szczęście. Dobra, wybiega na dwór i ucieka. Daleko zaszedł, tak czy tak. Trochę tam postraszył moje krasnale, widzę, ale no, już jest w miarę okej chyba. Swoją drogą wykopałem ogromne magazyny, jak widać. A tu na dole buduję taką, ja wiem, jadalnię pewnie. Teraz tylko taki mały problem jest, że potrzebuję szkła, żeby to zabudować ładnie. A dlaczego akurat szkła? Bo szkło jest super, no po prostu, chłopie. Te krasnale będą sobie jadły i będą siedziały na szklanych tych rzeczach, no to jest super. Jest floor hatch nareszcie. Postawcie to tutaj. Drzwi też są nawet jakieś. Okej, niech ktoś to tam postawi. I mój mechanik zajmie się tutaj włożeniem dźwigni.
Okej, jak tylko mój gościu właśnie musi dostać w ogóle jakąś broń. Weapons and Armor, Iron, Warhammer. To był mój pierwszy człowiek z Warhammerzystą, że tak to ujmę. I od razu może skleimy jakąś zbroję. Hełm, gauntlety, buty i tarcze. Hełm damy na samą górę, bo najważniejsza jest protekcja głowy, bo głowy krasnali są zrobione, bo ja wiem z czego, z jakiejś z gumy chyba, bo krasnale potrafią zginąć od wszystkiego, nie? Jeżeli trafi w głowę. Normalnie myślę, bo którzy będą mieli jakieś twarde czachy, nie? Czy coś, a nie, te czaszki są gorsze niż u niemowląt, nie? Poważnie. Tutaj zarżnąłem pełno zwierząt. Postawiłem też koty tu przy wejściu, żeby nekromanta się nie mógł prześlizgnąć. Prześliznąć, nie wiem. No i mamy zimę. Dobra, to ja nie będę przedłużał materiału i wrócę do was, jak tylko ukończę budowę tego Shaft of Enlightenment. Dobra, nasz militarny gościu już tutaj jest w miarę zwarty i gotowy. Co on tu już ma ubrane pięknego? Iron Mail Shield, Iron Warhammer. I chyba zamierza ubrać żelazny ten... Nie, niestety, ale hełm nie zamierza ubrać, bo po cholerę. Idiota. Dobra, mniejsza o to. Mój projekt jest w miarę gotowy. Każę mu teraz się tutaj... Ej, nie jest gotowy! Zapomniałem o najważniejszym. O. Traps. Upright Spear Spike. I proszę go tutaj postawić. Blocked. O Boże, ktoś musi tę rampę usunąć. Szybko. Dawać mi tu kopacza jakiegoś. Już się któryś znalazł. Odważny. Mam tutaj w ogóle drewniany? No jest Palm Training Spear. O, ci kupcy sobie poszli. Nie spodobało im się. A ty gdzie znowu? A, coś ubrać. Iron Greaves. No proszę. Już jest powoli ładnie zakuty w żelazo. Co prawda będę musiał mu ten hełm wcisnąć na siłę, ale no, jakoś powinienem dać radę. Dobra. Niech ktoś postawi. O. Tyle wystarczy. Jeden spear. Jakbym wmontował tam 10, no to już bez przesady trochę. Mam nadzieję, że ktoś się tym zajmie. No special profession. Ktokolwiek może to zrobić, na to chodzi. Ale nadal jest budowanie aktywna. Dalej niech ktoś to postawi, proszę was. Okej, poszedł. Gościu jakiś. I proszę, proszę, proszę.
Zbudował to. I co to już? Właśnie nie jestem pewien do końca. Dobra, teraz muszę tego militarnego jakoś tam włożyć. To wiem, to po prostu zrobię burrow tutaj. W add new burrow. Pach. Tutaj. Dodaj citizenów. Który to jest? Który to jest? Militia Commander, proszę bardzo. Przejdź tam, mój drogi. Hello. To może inaczej. Tutaj. O. Teraz powinien się skapnąć, że... A, coś mi to gnije. Rotten Llama's Wheat Bread. Rotten Llama Nervous Tissue. Dobra, na szczęście wcale da się nic bardzo cennego. No dalej, wejdź tam, nie? Masz rozkazy jasne. Masz bronić tego terenu. Ćwoku. Muszę mu zmienić order. Defend Bureau 1. O. Proszę bardzo. O Boże, teraz znowu zanim się skapnie, że ma misję. No już możesz tam przejść łaskawie. Tu, przenieś się tu. Proszę bardzo. Co? Gdzie on leci znowu? Co on to w ogóle upuścił? Coat. Swoją szatę wyrzucił. Co ty robisz tutaj, debilu? O Boże, Defense Bureau 1. No, dosyć bronisz. Jak on jest tutaj, a ty stoisz tam. O, ruszył. No dalej, właśnie tam. No, dobra, nareszcie. Na wszelki wypadek zamknę drzwi, żeby nie uciekł czasami i niech ktoś tutaj ładnie pociągnie mi dźwignię. I zobaczymy czary. Powinno się udać. Ma broń na pewno? Ma broń. Dobra. Idzie tu ktoś? Ale mam liderów. Będę musiał zaraz coś musiał kazać wykopać. No dalej, na pewno jakiś ćwok z drugiego końca fortu biegnie. O Boże, skąd wiedziałem? Ale dobra, już nie jest wcale tak daleko. Ruchy, ruchy, mój drogi. Dobra. Spadł. Coś mi się stało? Stunned. Ale patrzcie teraz co. Legendarny Hammerdwarf Shield User Fighter. I teraz wejdziemy w Dwarf Terapista. O, military. Patrzcie to, 20 level. Legendarny Hammerdwarf. O Boże, w sekundę.
Nie jest do końca wiadomo, na jakiej zasadzie działa ten błąd, ale całkiem, całkiem, całkiem zabawny. Powiem szczerze. <laughs> No nic, to będzie nasz gościu do walki. Może go wyślemy niedługo na tych troglodytów tutaj, jakiś tam widziałem na dole. Muszę w ogóle zacząć budować farmy, bo te napoje schodzą znacznie szybciej niż myślałem. Ile ich już mamy? Około 70 tylko. Także trzeba się trochę pośpieszyć. Okej, stało się coś dziwnego właśnie. Dostałem wiadomość, że merchant stał się berserkiem, <laughs> jakby to ująć. W ogóle czemu oni tu stoją? Stoją na krańcu mapy, czy co? No, w każdym razie został zabity przez swojego własnego strażnika. O, i teraz strażnik doszedł do wniosku, że może jednak wyjdzie z tej mapy. To jest ciekawe dopiero. Okej, dostaliśmy mnóstwo gratisów, na to wychodzi. Wow, clove beany, clove beany, leather beany. No, ja nie będę narzekał ogólnie. <clears throat> Rozkażę to wszystko zdumpować. A te itemy tego krasnala weźmiemy wszystkie do siebie. I dump, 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 dump. O, proszę bardzo, słodko. O i w sumie cielsko też musimy zabrać jak najszybciej na dół. O, nie daj Boże się pojawi niedługo jakiś nekromanta i co? Swoją drogą mam mały problem z tym Mafolem, moim legendarnym Hammerdwarfem. On tylko stoi. I stoi. Jest głodny, chce mu się pić, ale on nadal tylko stoi w miejscu i nic nie robi. Dziwne. Nie rozumiem jego zachowania. No, w każdym razie zeszliśmy już w końcu na poziom tych jaskiń i możemy zbudować sobie małe pole, jakieś małe poletko. Myślę, że 4 na 4 albo 4, albo o, takie bardziej podłużne. Powinno się dosyć ładnie prezentować. Mam nadzieję taką przynajmniej. Dobra, może zbudujemy je gdzieś, bo ja wiem, tutaj. Niech będzie. Poletko jedno. O, i gdzieś tutaj zbudujemy zaraz drugie. Tylko szkoda, że te nie mogę budować na tych roślinach. Kompletnie bez sensu. Powinien to zmienić autor gry. Moim skromnym zdaniem. Ech, no ale cóż.
No, troglodyci sobie stąd poszli w takim bądź razie. W każdym razie, no whatever. Co tu leży? Czerwony piasek, okej. Czemu tam jest czerwony piasek? To jest kompletnie nie na miejscu. No, mniejsza o to. Tutaj wykopałem już taki tunel do góry trochę. I tutaj będziemy stąd brali piasek <clears throat> do pieców, mam nadzieję. No i jednocześnie kopaczom kazałem no tutaj wykopać kilka tych żył minerałów różnych. I rozkazałem wszystkim krasnalom głównie przenosić kamienie w forcie teraz, nie? Mam prawie wszystko już ukończyliśmy, co mieliśmy ważniejsze do roboty. I myślę, że możemy zająć się takim porządkowaniem teraz raczej. No to jeszcze tylko zbuduję ścianę, ostatni poziom. Wall. Ups. Teraz tylko muszę tutaj dać podłogę, tu podłogę, żeby krasnale mogły się tam dostać. Tu się usunie, też się wsadzi podłogę, o. Tak mnie to strasznie irytuje, nie? Że te rogi trzeba tak robić, że trzeba zbudować podłogę, zbudować ten róg i ten... Tak mi się wydaje przynajmniej, nie jestem pewien teraz aż. Zaraz wrócę do was i zobaczymy. Tutaj suspenduję tę podłogę, a ta ściana będzie nadal aktywna do budowy. Może ktoś ją zbuduje, jestem ciekawy.